Witam Was wszystkich w naszym kolejnym filmie. No i tym razem chciałbym Wam powiedzieć parę słów o parzeniu herbaty w filtrach. Jest to coraz bardziej popularny sposób parzenia, zastępuje on doskonale właśnie parzenie herbaty albo w saszetkach takich, które mamy przygotowane, w jakichś ekspresówkach, bądź też nawet parzenie herbaty liściastej i to będę chciał Wam pokazać, parę też pewnych niuansów. Zastępuje właśnie to parzenie herbaty liściastej stricte w dzbanku, żeby przelać do następnego dzbanka za pomocą sitka. Jeśli jesteśmy gdzieś albo na wyjeździe, albo w jakimś biurze, to od razu oczywiście rekomenduję, że jest to bardzo wygodny sposób parzenia, nie pozostawiający oczywiście żadnych fusów, które trzeba później odklejać gdzieś tam ze ścianek. No ale tak to, co chciałem Wam przekazać dla osób niecierpliwych, którzy nie mają czasu żeby oglądać cały ten film, to powiem, że oczywiście rekomenduję najbardziej filtry numer 3 rozmiaru 3, a więc filtry, które na obecną chwilę jesteśmy w stanie właśnie zaparzyć zarówno do takiego dzbanka, powiedzmy w okolicy 0,6 litra, jak również dzbanków też i większych do około 1,2 litra, ale również bez problemu zaparzymy sobie jakby taką herbatę w takim filtrze po prostu w kubku, czy też w jakimś naczyniu mniejszym niż te takie dzbanki klasyczne około półlitrowe. Podstawową kwestią, żeby dobrać filtr właśnie do rozmiaru naszego dzbanka, czy też jakiegoś naczynia, w którym parzymy tą herbatę, jest w mojej ocenie przede wszystkim ta przestrzeń, w której mają się rozwijać te liście. To jest według mnie bardzo kluczowe, stąd też właśnie rekomenduję te filtry numer 3, ponieważ one mają tą przestrzeń i mają jej całkiem sporo. I nawet jeśli zaparzymy sobie taką herbatę w filiżance z takim rozmiarem filtra, to nie będzie problemu z tym, że to będzie jakoś tam za duże, ale te liście właśnie będą miały tą przestrzeń, żeby się ten napar mógł, w sensie ta woda mogła dostać do tych liści w odpowiednim przedziale i, że tak powiem, żeby mogła dotrzeć do liści, które nie są też zbite zbytnio. Dlaczego rekomenduję akurat ten rozmiar jeszcze? Ponieważ kluczową kwestią jest też wygoda, według mnie, wygoda, za pomocą której no, możemy po prostu nasypać te liście, czy też wrzucić do takiej saszetki.
I tutaj najbardziej się sprawdzają oczywiście herbaty, które są po prostu drobne, które mają dość drobne liście, bądź też takie średniej wielkości. Tu mam na przykład dla porównania dwie herbaty. Bardzo dobre herbaty akurat to jest SONGXI Golden Monkey oraz YESHENG SHAI HONG Cha, która jest właśnie suszona na słońcu. I ona ma trochę większe te liście, tak jak tutaj widzicie. W mojej ocenie SONGXI Golden Monkey to jest akurat herbata, która ma drobniejsze listki i z nią oczywiście nie będzie problemu, jakby, żeby ją właśnie wsypać do takiego filtra. Możemy to robić nawet bezpośrednio z torebki. Jest to dość wygodne właśnie w sytuacji, kiedy mamy liście, które są dość niewielkie, tak? No i mamy właśnie taką saszetkę. To sobie możemy wrzucić do dzbanka. Jeśli mamy już większe herbaty, w sensie objętościowo, jest z tym już trochę trudniej. Dlatego gdybyśmy mieli filtry rozmiaru drugiego bądź pierwszego, byłoby to znacznie trudniejsze. I wtedy trzeba by było zdecydowanie albo rękami, albo używając właśnie jakiejś łyżeczki w drobnych porcjach tutaj aplikować taką herbatę do tej torebki, do tej saszetki. I tak jak widzicie, te 8 gramów, które jest rekomendowane akurat dla tej pojemności około 600 ml, jest już, jak widzicie, przy takiej herbacie, która objętościowo jest dość, dość spora, jest już problematyczne. Już te listki wystają. Już mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją, w której może to być mniej wygodne. W sytuacji, gdybyśmy mieli do czynienia z filtrami numer 2, byłoby to praktycznie niemożliwe, więc de facto filtry numer 2 i 1, czyli rozmiarów, to jest typowo na filiżankę, akurat rozmiar, czyli numer 1 i filtr numer 2, takie, które właściwie są najpopularniejsze, ale ja i tak będę namawiał do filtrów <laughs> numer 3. To są to filtry, które pomimo takiej uniwersalności uważam, że są są jednak mało elastyczne. Są mało elastyczne z tego względu, że owszem, na jakieś takie drobne herbaty i dla, nie wiem, jednego kubeczka będą optymalne. Natomiast żeby zaparzyć taką herbatę w dzbanku, no to już niekoniecznie. Niekoniecznie. I teraz kilka rzeczy, które jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, przekazać trochę o tych filtrach, ponieważ dlaczego uważam, że parzenie w takim filtrze jest dość ciekawym rozwiązaniem, ciekawą alternatywą, dość wygodną alternatywą dla parzenia herbaty właśnie w dzbanku. Otóż mamy tutaj do czynienia akurat z filtrami, które są pozbawione chloru i są pozbawione wszelkich plastików. To są filtry papierowe. A więc jakby mamy tutaj tą pewność, że to, co się słyszy, że w herbatach tak zwanych saszetkowych, a jeszcze bardzo często można usłyszeć o herbatach na przykład w piramidkach, które są jakby w całości praktycznie gdzieś tam wykonane ze sztucznego materiału, właśnie z domieszką plastiku. No nie jest to zbyt pożądany, można powiedzieć, nośnik takiej herbaty i tutaj no nie zalecałbym parzenia takiej herbaty właśnie w piramidkach, czy też w saszetkach tych tak zwanych ekspresowych, które są najczęściej dostępne na rynku, chociażby właśnie ze względu na tą obecność plastiku, która jest no, według wielu badań po prostu wszechobecna w tego typu saszetkach. Natomiast tutaj mamy do czynienia z czystym materiałem, naturalnym materiałem, czyli to jest torebka papierowa, pozbawionym chloru, pozbawionym plastików i dzięki temu mamy tak naprawdę kontrolę nad tym, co mamy w takiej saszetce. To jest podstawowa różnica między sytuacją, w której takiej kontroli nie mamy, po prostu kupując gotową saszetkę wypełnioną, no wiadomo jakim wsadem, czyli najczęściej bardzo drobno zmieloną herbatą, aczkolwiek oczywiście nie mówimy tutaj w tym momencie o piramidkach, w których również już zdarzają się herbaty, które aspirują do herbat odpowiedniej jakości. Także to jest kilka takich przemyśleń. Mam nadzieję, że Wam się te przemyślenia przydadzą. Dziękuję i do zobaczenia.